Dzień dobry, nazywam się Tomasz Rutkowski i pokażę Wam, jak zrobić maseczkę dzisiaj bez szycia i bez takich gumek. Bo wszystkie te gumki takie czy sznurki naciągają nam uszy i za jakiś czas, jak będziemy chodzić w takiej maseczce miesiąc czy 2 miesiące, to będziemy mieli po prostu odstające uszy. Nikt o tym nie myśli, ale niestety te gumki ciągną, są niewygodne i te maski są też do niczego. Pokażę Wam najprostszy sposób w tej chwili, jaki jest zrobić maseczkę bez szycia i za marne pieniądze, wiecie. Teraz w promocji są takie czapki, bo zima się skończyła. To jest letnia czapeczka, bo ona jest cieniutka, prawda? No, sprzedają się w promocji po 2 zł. Każde kolory są. Ja tych czapek mam dużo, bo u mnie leży i z jednej czapki zrobiłem sobie maseczkę. Pokażę Wam jak. Potrzebna jest tylko czapka i nożyczki. Żadnych gumek, żadnego szycia. Czyli bierzemy, bo ja już zrobiłem tą maseczkę, to Wam pokażę. Czyli bierzemy czapkę. To jest czapeczka szara. I ją przecinamy. Ja powiedzmy sobie w tym miejscu, bo taka mi wystarczy. Przecinam czapkę wzdłuż. Mamy tu odcięty ten kawałek czapki. Tu sobie kładziemy. I to jest nasza już maseczka zrobiona. Jak ją nosimy? Już Wam pokazuję. Zakładamy ją jak zwykły szalik, czyli jak kołnierz. Możemy w niej chodzić tak, jak chcemy coś wypić, coś zjeść. Nie potrzebujemy żadnych gumek ani nic. A w momencie, kiedy ją chcemy założyć, to po prostu podnosimy ją trochę wyżej. No i mamy maseczkę gotową. Ona nam się trzyma, bo to jest elastyczna. Ta maseczka jest bardzo wygodna. Wspaniała jest po prostu. Nie rozciąga nam uszów, wręcz przeciwnie. Jeżeli mamy odstające, to nam dociska. No i z czapki za 2 zł, bo teraz już jest po zimie, te czapki są tanie na wyprzedaży. Można zrobić bardzo fajną maseczkę. Oczywiście ja mam czapek w domu dużo starych i zrobiłem to z czapki starej. Tą maseczkę noszę już miesiąc czasu. Jest bardzo wygodna. Bardzo dobrze się ją nosi. W każdej chwili można ją sobie odchylić, założyć. Nie trzeba majstrować przy tych gumkach. No i Wam nigdy nie zleci, bo tutaj czapka możecie sobie... Można nosić wyżej. Ktoś chce, to może ją nawet założyć i wyżej. Nie ma żadnego problemu. Ta szerokość I czapeczka, z czapeczki jest zrobiona maseczka, bez żadnego szycia, tylko potrzebne nożyczki i stara czapka. Możemy ją prać, możemy ją nosić. Ja ją noszę już cały miesiąc, od czasu do czasu ją piorę. Żelazkiem mogę ją przeprasować, nie ma żadnych bakterii, a maseczka jest bardzo, bardzo wygodna. W tamtej starej maseczce, gdzie są te gumki, no nie mogłem jej nosić ze względu na to, że ciągnie te uszy, jaka by nie była, z jakiej gumki to ciągnie i te uszy się robią coraz bardziej odstające. Jak widzę, jak ludzie chodzą w tych maseczkach, to uszy mają coraz bardziej odstające. Polecam, dziękuję, pozdrawiam.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą.